Dziś będzie nietypowy odcinek, bo mam urządzenie nietypowe, przynajmniej jak na nasz kanał. Opowiem Wam bowiem o pralce, ale nie o takiej zwykłej, tylko o smart pralce. Oczywiście WiFi to nie jedyne, co to urządzenie oferuje, a innych całkiem interesujących funkcji jest sporo. Jak działa nowoczesna pralka, w jaki sposób ma skutecznie prać, no i jak można nią sterować za pomocą smartfona. Tego wszystkiego dowiecie się, oglądając dzisiejszy odcinek na kanale Technostrefa. Zapraszam do oglądania. Musicie wiedzieć, że dzisiejszy odcinek powstał przy współpracy z marką Midea, która dostarczyła do nas tę pralkę do testów. Na co dzień najczęściej testujemy smartfony, laptopy czy słuchawki, ale to nie znaczy, że zamykamy się na te większe urządzenia, jak na przykład pralki. To też bardzo ciekawe sprzęty i również lubimy je testować. Zresztą technologie, które stoją za pralkami, są nie mniej lub nawet bardziej interesujące niż te zawarte na przykład w smartfonach. W końcu do pralki wkładamy brudne ubrania, a wyciągamy czyste. To przecież istna magia. Obok mnie stoi pralka Midea z serii M F dwieście. Marka Midea zadebiutowała na polskim rynku w dwa tysiące dwudziestym roku i oferuje różnego rodzaju sprzęty A G D, między innymi pralki i pralkosuszarki. Na początek kilka podstawowych informacji o tym modelu. Jest to pralka z załadunkiem frontalnym o ładowności dziewięć kilogramów i głębokości mniejszej niż sześćdziesiąt centymetrów. Urządzenie zostało wyposażone w silnik inwerterowy oraz funkcje parowe. A to, co sprawia, że ta pralka jest wyjątkowa, przynajmniej na tle większości konkurencji, to opcja łączności WiFi. Ta pralka łączy się z domową siecią bezprzewodową i wykorzystuje tę możliwość na wiele różnych sposobów. Sterowanie odbywa się za pośrednictwem aplikacji M Smart Home, która dostępna jest na systemach iOS oraz Android. Tam zostaniecie poproszeni o utworzenie konta. Dzięki temu będziecie mogli skonfigurować pralkę i podłączyć ją do WiFi. Co ważne, za pomocą aplikacji można zarządzać pralką z dowolnego miejsca na ziemi. Oczywiście tak długo jak zarówno pralka, jak i użytkownik są podłączeni do internetu. Można także ją zintegrować z innym systemem smart, na przykład Google Home albo Amazon Alexa. Samo dodanie urządzenia do aplikacji jest całkiem proste. Należy wybrać odpowiedni model z menu aplikacji, a przez następne kroki zostaniecie przeprowadzeni z pomocą instrukcji bezpośrednio na ekranie smartfona. Żeby zaś aktywować zdalne sterowanie za pomocą telefonu, należy przytrzymać przycisk wirowania, który znajduje się na pralce, przez trzy sekundy. Na pierścieniu pralki pojawi się wtedy dodatkowa ikona oprócz tej standardowej ikony WiFi oznaczającej połączenie z siecią Wi-Fi. Wielu z Was zapewne teraz zapyta, ale po co to wszystko w ogóle robić? Okazuje się, że firma Midea na poważnie podeszła do kwestii zdalnego sterowania tą pralką, więc nie jest to po prostu czysty bajer. W zasadzie jedynymi rzeczami, których nie da się zrobić zdalnie, są załadowanie i wyjęcie prania, czy dodanie detergentów. A szkoda, no ale może kiedyś i to się zmieni. Myślę, że już całkiem niedługo. Wracając jednak do samych możliwości. Z poziomu aplikacji mobilnej macie dostęp do tego samego szeregu funkcji, który jest widoczny na fizycznym panelu sterowania pralką. Warto tutaj dodać, że wszystkie oznaczenia na pralce są w języku polskim. Samo sterowanie działa raczej standardowo. Każdy program wybieracie za pomocą specjalnego pokrętła ze zintegrowanym wyświetlaczem w środku. To pokrętło nazywa się Lunar i całkiem nieźle komponuje się z ogólnym wzornictwem pralki. Poza podstawowymi informacjami jak liczba obrotów na minutę, czas pozostały do zakończenia prania czy wybrane opcje dodatkowe, znajduje się tam także ikonka Wi-Fi informująca, jak już wcześniej mówiłem, o połączeniu z siecią bezprzewodową. Z kolei opcje prania widoczne po prawej stronie, a także włącznik pralki oraz przycisk start, pauza są dotykowe. Jeżeli chodzi o programy prania, to do dyspozycji jest ich cała gama. Zaczynając od klasycznych jak bawełna, miks czy materiały syntetyczne. Niemniej nie brakuje też programów nieco bardziej wyspecjalizowanych. Jest tutaj między innymi specjalny program dla alergików, który pierze w sześćdziesięciu stopniach i wykorzystuje parę, albo program dwudziestostopniowy, który dzięki niskiej temperaturze dba o ubrania i ich kolory. Nie mogę tutaj przejść obojętnie obok dedykowanego programu parowego. W tej pralce działa to tak, że funkcja Steam Care przed praniem głównym generuje gorącą parę, która eliminuje do dziewięćdziesięciu dziewięciu i dziewięćdziesięciu dziewięciu setnych procenta zarazków, a także wszelkie alergeny czy brzydkie zapachy. W pralce nie zabrakło także dwóch ultraszybkich programów dla osób, którym naprawdę zależy na czasie. Te trwają odpowiednio piętnaście i czterdzieści pięć minut. Z plamami po bitwie na pomidory raczej sobie nie poradzą, ale idealnie nadadzą się do odświeżenia lekko zabrudzonych ubrań. Ten model można też całkowicie wyciszyć, tak żeby pralka nie wydawała żadnych dźwięków. Żeby to zrobić, trzeba jednocześnie wcisnąć przyciski opóźnienie i wirowanie, ale można to zrobić także z aplikacji mobilnej. Warto też wspomnieć o możliwości dodawania prania do bębna już po włączeniu danego programu. W tym celu należy przytrzymać przycisk Start Pauza przez trzy sekundy. I na tym można by w zasadzie zakończyć omawianie funkcji samej pralki, ale tutaj wchodzi smartfon i dedykowana aplikacja mobilna. I to właśnie mnie najbardziej interesuje. Z jej poziomu możecie śledzić, na jakim etapie aktualnie jest wasze pranie. Dzięki apce możecie też nieco bardziej spersonalizować swoją pralkę. Macie tam między innymi możliwość wybrania ulubionych programów razem ze wszystkimi ustawieniami, jak choćby liczba obrotów czy temperatura.
Wszystko po to, by uruchomienie prania sprowadzało się do wybrania jednej opcji czy kliknięcia jednego przycisku. Jest to faktyczne zaoszczędzenie czasu, przynajmniej w mojej opinii, bo ja na przykład w swojej pralce nigdy nie korzystam z domyślnych ustawień programu prania, zawsze reguluję choćby temperaturę czy obroty, albo wciskam guzik skrócenia czasu trwania prania. Natomiast z poziomu telefonu i w przypadku tej pralki za pomocą aplikacji mobilnej można wygodnie to wszystko zrobić i po prostu zaoszczędzić czas. Jest także opcja wygodnego opóźnienia startu prania, czy co ważniejsze, wybrania konkretnej godziny, o której cykl prania ma się zakończyć. Dzięki temu nie musicie, tak jak w zwykłej pralce, dodatkowo obliczać, za ile godzin powinno włączyć się pranie, by cykl zakończył się akurat jak wrócicie do domu. Pralka zrobi to po prostu za Was. Ta funkcja, jak i w ogóle cała integracja z aplikacją są idealne dla osób, którym zdarza się włączyć pranie, a później o nim, delikatnie mówiąc, zapomnieć. Po skończonym praniu pralka wysyła powiadomienie, więc trudno jest przegapić, że się pranie skończyło. Na koniec zostawiłem temat, który ostatnio budzi coraz więcej emocji. Pralki czy generalnie duże urządzenia z kategorii A G D mają to do siebie, że zużywają całkiem sporo energii elektrycznej w skali miesiąca czy roku. W porównaniu choćby do telewizorów, laptopów czy smartfonów. Z drugiej jednak strony trudno chyba wyobrazić sobie życie bez pralki. No przynajmniej ja nie potrafię. W przypadku tej pralki Midea średnie zużycie na sto cykli prania wynosi czterdzieści siedem kilowatogodzin, co przekłada się na koszt trzydziestu sześciu złotych i dziewiętnastu groszy, czyli chyba całkiem okej. Cenę wyliczyliśmy przy założeniu średniej ceny prądu w Polsce na dwa tysiące dwudziesty drugi rok, która wynosi siedemdziesiąt siedem groszy za jedną kilowatogodzinę. Natomiast jeżeli chodzi o zużycie wody, to jest to maksymalnie czterdzieści osiem litrów na jeden cykl prania. I to byłoby na tyle, jeżeli chodzi o pralkę Midea z funkcją WiFi. Dajcie koniecznie znać w komentarzu pod tym filmem, czy wy widzielibyście taką pralkę u siebie i czy uważacie, że zastosowanie właśnie funkcji WiFi może być przydatne i ułatwiające życie. Czy takie właśnie ciekawe integracje z waszym smartfonem urządzenia typu pralka są dla Was interesujące na tyle, żeby na takie urządzenie się zdecydować. Chętnie poznam Waszą opinię, a jeżeli chcecie link do konkretnie tego modelu z załadunkiem dziewięciu kilogramów, który mieliśmy okazję przetestować, to link również znajdziecie w opisie pod tym filmem. Jeżeli materiał Wam się podobał i uważacie go za przydatny, to koniecznie zostawcie łapkę w górę, no i udostępniajcie go wśród swoich znajomych, a także subskrybujcie kanał Technostrefa po więcej ciekawych materiałów. To byłoby na tyle. Mówił do Was Szakal. Do zobaczenia, do usłyszenia w kolejnych filmach. Trzymajcie się. Pa, pa!